Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, z tej strony Zakrzak. No i mamy dzisiaj dziewiętnastego września oraz jak codziennie pokażę wam dzisiaj nowy sklep Fortnite. Widzowie, jak tego jeszcze nie robicie, subskrybujcie kanał, bardzo za to dziękuję. E, oraz oczywiście dodam tutaj kilka osób do znaj, które mnie zaprosiły, więc jak ktoś mnie w znaj, to mnie zaproście. Ja, widzowie, codziennie tutaj przyjmuję na odcinkach i na oczywiście na codziennych streamach do listy. Dobra, lecimy na sklep, widzę, ja wam życzę dobrego dnia, patrzymy, co mamy, uwaga, uwaga, swoją drogą, kodzik zakrzakyty możecie użyć, wielkie dzięki za to, widzowie. E, dzięki, dzięki wszystkim wspierającym kodem zakrzakyty. No i patrzymy, co mamy w sklepie, a dzisiaj po, mamy powrót pakietu Galaxy, e, no czyli oczywiście skina, który jest z nami od trzeciego sezonu rozdziału drugiego z zestawu Pakiet Galaktyczny. Widzowie, y, skinek ten, no myślę, jest już takim klasykiem Fortnite'owym. E, mamy, widzę, właśnie trzy galaksje w Fortnite, mamy Galaxy Chłopa, który był pierwszy, Galaxy Babeczka, która właśnie była druga i dzisiaj jest w sklepie, i mamy drugą Galaxy Babeczkę, która doszła w tym sezonie. No i dzisiaj w sklepie jest właśnie ta babeczka e, z sezonu trzeciego, czyli ten środkowy Galaxy Skin. E, no i wygląda on tak, w taki oto sposób. Widzę, mamy do niego oczywiście kilofy, e, uderzenia, takie gwiezdne uderzenia, podwójne, o, taki mają dźwięk, oraz lotnie Celestia. No i w zestawie możemy kupić wszystko za dwa tysiące osiemset, więc jest to mm, taniej o tysiąc dwieście V-Bucksów. Tak to wygląda. Idziemy dalej, widzę, mamy Razora i Kurohomurę. <laughs> To, to, to są kozak skiny, w sensie ten Kurohomura, <laughs> powiem wam, mam go. No ciekawy, ciekawy jest to skinek, widzę, ciekawy skinek. Yy, o, co to za wiadomości. A Razor jest to, widzowie, mm, oni, oni ogólnie są z Battle Breakers, to jest jakaś tam gierka, yy, w sensie jakaś, no to jest inna gierka, yy, i oni są właśnie z tej gry. Yy, no tak wygląda Razor, ma jakąś listę na plecach i tak wygląda ognisty wir, ma taki ognisty wir na plecach, jak sama nazwa mówi. Do tego skórka do mini srebrny płomień za pięćset fałdolców, wygląda w taki sposób. Muzyczka Battle Breakers za dwieście, e, oraz powrót e, dinozaurów, czyli Rexa oraz, widzowie, Komando Triceratops, którą widzimy tutaj, e, no czyli zielony i czerwony po prostu dinozaur, a do tego widzowie Dino, skórka do broni jedna do Rexa i Trias, e, skórka do broni właśnie do Komando Triceratops. Tak to wygląda. E, kolejne skiny, widzowie, bo dzisiaj mamy w ogóle bardzo dużo skinów, dlatego lecę troszkę szybciej. I Intuicja za tysiąc dwieście. Mm, taki zielony skin, mam go, fajnie się nim gra. Złotka, no Złotka to jest taka złodziejka, nie? Jakby widzę tutaj ma torbę z pieniędzmi, wiecie, y, shotgun, futro ze złotem, y, złoty łańcuch i tak dalej tutaj, a nie, to nie jest łańcuch, w sensie no, zapinka z dolarem, e, no więc taka złodziejka na wolności, złodziejka na wolności, o, tak to właśnie wygląda. Mm, dalej, bulgoczące, skórka do broni za pięćset V-Bucksów, e, taki kisiel, nie? Trochę taki kisiel. Emotka w świetle Jupiterów, e, to jest chyba tam te Blinding Lights, czy coś takiego widzę, ta piosenka właśnie. E, skórka do broni urocze, no tutaj mamy, widzę, kota, mamy rybę, mamy miśka, serduszka i tak dalej na tej skórce. Emotka taksi za dwieście, tutaj no wzywanie taksówki. E, kiedyś nagrywałem odcinek z tą emotką, taka ciekawostka. E, powrót skinów wakacyjnych, mianowicie mamy tak, Yy, zestaw Złote Piaski, Midas widzowie, Midas tutaj le-, not, nocy letni, możemy mu tak zdjąć okulary, możemy zdjąć kurtkę oraz na przykład możemy wyłączyć reaktywność, bądź to wszystko wrzucić. E, no mi się najbardziej podoba chyba taki, taki szef widzę z okularami, mega spoko. E, do tego tak, deska surfingowa na plecy, czy ona ma style? Tak, ona też ma style, tak to wygląda ta, te style, skórka do broni złota, yy, złoto i czerń oraz kilof widzowie złocony cień. Jeżeli chodzi o drugi zestaw, zestaw nurkująca krystal, w którym mamy, uwaga, po pierwsze, no, nurkujący krystal, jak sama nazwa mówi, kilof, bardzo ładny kilof, tęczowy rylec e, oraz plecak naplecznik z kryształem i jest to kilo, e, jest to, przepraszam, plecak, który ma dwanaście styli różnych kolorów, więc mega spoko moim zdaniem. Idziemy dalej, zestaw letni drifter, widzowie, no letni drifter, oczywiście letni drift, e, glutownica, e, pistolet e, na wodę, e, kilofy podwójne klingi, widzowie, skórka do broni kitsune oraz lotnia mm, z prądem. Tak to wygląda. Idziemy dalej. <laughs> Ja cię kręca, ile skinów, gościu. Widzę, idziemy szybko. Po pierwsze, plażowy brutus, potężny brutus, nasz tutaj widzowie. Po drugie, plażowa wiedźma powróciła. Ej, chyba muszę wreszcie tego skina kupić, bo ja go <laughs> widzowie ten. To jest skin chyba taki jeden z bardziej spoconych, a ja go dalej nie mam, trochę beka. Muszę go sobie ten jutro zakupić chyba. Mm, Topór Gwiazdora za osiemset, e, plażowa Julka za tysiąc dwieście, plażowy Francuz, czyli kilof za pięćset fałdolców. Oj, sorry widzowie. E, Ruby z Molo za tysiąc dwieście, Szkrab za czterysta, skórka Glify za trzysta, widzowie, Hot Rod rozpruwacz, taka siekiera, podobno do siekiery strażackiej, tak mi się kojarzy. Jeżeli chodzi o dalsze skiny, mamy Rabusia, a jaki sklep jest dzisiaj duży w ogóle. Powiem wam szczerze, nieźle. Rabuś, dwa style, mega spoko również skin, plaże, barwy. Yy, ona nie ma styli? Nie, nie ma najwidoczniej. Plażowe barwy, widzę barwne gwiazdy, skórka do broni e, oraz e, tutaj mamy jeszcze, widzę, lotnię ładunek. Po lotni ładunek mamy flaminga królewskiego i tyrona trawników, jaki szał słodyczy, czyli plecaków, widzowie, oraz jednych kilofów podwójnych, a tak to tutaj mamy pizzę na plecy i loda, widzę, na plecy, tak to wygląda. Dalej w sklepie jest zestaw Junkiego Yankiego, tego e, kota, takiego, takiego kota z e, rybami Yankiego. Tak to widzę wygląda. Pakiety się nie zmieniły, dalej jest złotka, dalej mamy karnet, dalej mamy oczywiście ekipakę. No i to na tyle widzę w tym sklepie. Słuchajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Discorda, Insta, linki w opisie. A ja wam życzę już dobrego dnia, widzowie, kodzik zakrzakyt w sklepie. Trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, siemaneczko widzowie.